No i zadanie piąte, kochani. Wskaż funkcję malejącą. Jeżeli popatrzycie sobie na równania mm, funkcji liniowej zapisane w postaci kierunkowej, czyli w postaci f od x jest równe ax plus b, to funkcja maleje wtedy, kiedy a jest mniejsze od zera. Czyli funkcje maleją wtedy, kiedy a jest mniejsze od zera. Kiedy a jest większe od zera, funkcje w postaci liniowej będą nam rosły, a kiedy a jest równe zero, funkcje w postaci liniowej będą stałe. No i teraz tak, słuchajcie, no jeżeli na to popatrzycie, no to tak, w punkcie A, w punkcie A tylko przypomnę, że nasz współczynnik kierunkowy A jest równy zeru, no bo nie ma x, czyli coś nam tego x wyrzuciło z równania. W punkcie B współczynnik kierunkowy A jest równy jeden, no bo przy x stoi jedynka, z zasady jej nie piszemy. W punkcie C nasze A jest równe dwa i w punkcie D nasze A jest równe minus jeden. No co do punktu D po prostu można by to było zamienić miejscami, czyli f od x równa się minus x plus pięć. No i teraz korzystamy, korzystamy z tej zależności, czyli jeżeli a jest mniejsze od zera, to funkcja maleje, czyli mamy odpowiedź D i to jest odpowiedź do naszego zadania i dziękuję.